Witajcie. Dzisiaj znowu kolejny wzór ażurowy, typowy wzór na wiosenne, letnie projekty, na topy, na bluzeczki takie z cienkiej na przykład bawełny. Bardzo fajny ażurowy wzór, który bardzo łatwo się robi. Jak widzicie, mamy tutaj dużo ażuru, to znaczy dużo narzutów będzie w tym wzorze. Zaraz Wam szkic przedstawię. Tak wygląda jego lewa strona. Ja z Wami będę dzisiaj dziergała jeden raport na wysokość i dwa raporty na szerokość. Tutaj mamy szkic, który możecie sobie wziąć na początku tego widea, film na pauzę, na stop i sobie go przerysować. Zobaczcie, mamy liczbę oczek podzieloną przez 8. To, co tutaj widzicie w środku, tych 8 oczek, to jest nasz raport. A więc liczba oczek jest podzielna przez 8. Jeżeli robimy w rzędach, tak jak dzisiaj będziemy razem robili, potrzebujemy jeszcze 5 oczek przed raportem i 4 oczka po raporcie, to są dla symetrii. Na wysokość mamy 14 rzędów. Rzędy parzyste przerabiamy wszystkie oczka na lewo. Jeżeli dziergacie w okrążeniach, to znaczy na 5 drutach czy na drutach z żyłką na okrągło, to macie okrążenia parzyste, wszystkie oczka na prawo. W rzędach na lewo, w okrążeniach na prawo. Również narzuty przerabiacie na prawo. Robiąc w rzędach, tak jak powiedziałam, macie tę liczbę oczek podzielną przez 8 plus te dla symetrii plus 2 brzegowe. Robiąc w okrążeniach na drutach z żyłką macie tylko i wyłącznie 8 oczek. To znaczy tylko to. Nie macie tych oczek dla symetrii i nie macie oczek brzegowych. Mamy tutaj na niebiesko to są prawe oczka, zielone to są narzuty. Tu mamy 3 oczka razem, z tym, że środkowe oczko musi u góry leżeć, żeby powstała nam ta ładna, prosta linia tutaj.
Jeżeli będziemy robili trzy oczka razem, wsuwając prawy drut pod tylnie ścianki, przeciągając włóczkę, to one będą skierowane w lewą stronę. Jeżeli będziemy te trzy oczka robili, wsuwając prawy drut pod przednią ściankę, przeciągamy włóczkę, to one będą miały kierunek w prawą stronę. I to ładnie nie wygląda. Jeżeli chcecie mieć tak ładnie, jak ja tutaj mam, że prosta linia wychodzi, to pokażę Wam, jak to robić. To są te trzy oczka razem. Następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na lewo, to są wsuwasz prawy drut pod tylnie ścianki, przeciągasz włóczkę. I dwa oczka razem ze skłonem na prawo, to są pod przednimi ściankami. Rozpoczynamy pierwszy rząd. Pierwsze oczko brzegowe zdejmuję, ostatnie oczko brzegowe przerabiam na lewo. A więc pierwsze jest brzegowe, zdejmujemy, a następnie mam dwa oczka razem ze skłonem na lewo. To są te na pomarańczowo zaznaczone. Wsuwam prawy drut pod tylnie ścianki tych dwóch oczek, przeciągam włóczkę i to oczko, które tu powstanie, ma skłon w lewą stronę. Następnie na niebiesko mamy dwa oczka prawe, na zielono jeden narzut i niebieskie oczko prawe. Rozpoczynamy pierwszy raport, narzut, dwa oczka na prawo i trzy oczka, z tym, że środkowe ma leżeć na wierzchu. A więc jak to robimy? Pod pierwsze dwa oczka wsuwamy prawy drut, ale tu od lewej strony, popatrzcie, pod przednie ścianki, ale od lewej strony zdejmujemy te dwa oczka z lewego drutu, przenosimy na prawy. Trzecie oczko przerabiamy na prawo, a następnie te dwa oczka, które zdjęliśmy, przeciągamy nad tym jednym przerobionym. I teraz mamy to środkowe oczko leży na wierzchu. Dwa oczka prawe, narzut, jedno oczko prawe. Powtarzamy drugi raport, narzut, dwa oczka na prawo i znowu dwa oczka zdejmujemy, trzecie oczko przerabiamy na prawo i te dwa zdjęte nieprzerobione wsuwamy lewy drut pod ich ścianki przednie i przeciągamy te dwa oczka nad tym jednym przerobionym. Gotowe. Dwa prawe, narzut, jedno prawe i powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim waszym raporcie robicie dla symetrii narzut, dwa oczka na prawo i dwa kolejne oczka razem ze skłonem na lewo, a więc wsuwamy prawy drut pod tylnie ścianki tych dwóch oczek, przeciągamy włóczkę i to oczko, które tu powstaje, ma skłon w lewą stronę. U mnie jest już oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Odwracacie waszą robótkę i robicie drugi rząd. Wszystkie oczka przerabiamy tutaj na lewo. Również narzuty proszę przerabiać na lewo.
Jesteśmy w trzecim rzędzie. Jak spojrzycie na szkic, to widzicie, że pierwszy, trzeci i piąty rząd są identyczne. Robimy pierwszy, zdejmujemy, to jest oczko brzegowe, a następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na lewo, a więc pod tylnie ścianki i przeciągamy włóczkę. Następnie mamy dwa prawe oczka, narzut i jedno oczko prawe. Rozpoczynamy pierwszy raport, narzut, dwa na prawo, dwa zdejmujemy, trzecie przerabiamy na prawo i te dwa zdjęte, nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Dwa oczka prawe, narzut i oczko prawe. I powtarzamy narzut, dwa oczka przerabiamy na prawo, dwa zdejmujemy, trzecie przerabiamy i te dwa nieprzerobione przeciągamy nad tym jednym przerobionym. Dwa oczka na prawo, narzut i jedno prawe. I już jesteśmy po raporcie. Narzut, dwa oczka prawe i dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Ostatnie oczko jest oczkiem brzegowym. Odwracamy robótkę i robimy kolejny rząd, wszystkie oczka na lewo. Piąty rząd, tak jak powiedziałam, jest identyczny jak trzeci i pierwszy, oczko brzegowe, następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na lewo, dwa prawe oczka, jeden narzut i jedno prawe. Rozpoczynamy pierwszy raport, narzut, dwa prawe, trzy oczka razem, dwa pierwsze zdejmujemy, trzecie przerabiamy i te zdjęte dwa przeciągamy nad tym jednym przerobionym. Dwa oczka przerabiamy na prawo, narzut i jedno prawe. I powtarzamy jeszcze jeden raport, narzut, dwa oczka prawe, dwa zdejmujemy, jedno przerabiamy na prawo i te dwa zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym jednym przerobionym. Gotowe. Dwa prawe, narzut, jedno prawe. Po raporcie mamy jeden narzut, dwa oczka prawe i dwa razem ze skłonem na prawo. Ja muszę je zamienić ściankami, ponieważ nie dziergam klasycznym sposobem prawych oczek. Gotowe. To oczko ma skłon w prawą stronę i oczko brzegowe przerabiam na lewo. Odwracamy naszą robótkę i robimy kolejny rząd, tak jak oczka nam schodzą z drutu, a więc tu w tym wzorze schodzą nam wszystkie oczka na lewo.
Siódmy rząd. Brzegowy, a następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na lewo, narzut i trzy oczka przerabiamy na prawo. Rozpoczynamy nasz pierwszy raport. Dwa prawe oczka, narzut, dwa zdejmujemy, nie przerabiamy, kolejne oczko przerabiamy na prawo i te dwa zdjęte oczka przeciągamy nad tym jednym przerobionym. Robimy jeden narzut i trzy oczka na prawo. To był pierwszy raport. Rozpoczynamy drugi raport. Dwa prawe, narzut, dwa zdejmujemy, trzecie przerabiamy i te dwa zdjęte przeciągamy nad tym jednym przerobionym. Robimy jeden narzut i trzy oczka prawe. Powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie dla symetrii dwa oczka na prawo, jeden narzut i dwa oczka razem ze skłonem na prawo. A więc prawy drut wsuwacie pod przednie ścianki tych dwóch oczek i przeciągacie włóczkę. I na końcu mamy już oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Odwracamy naszą robótkę i robimy kolejny rząd. Wszystkie oczka na lewo. Rząd dziewiąty, oczko brzegowe, a po nim mamy oczka dla symetrii. Pierwsze jest prawe, narzut, a następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo, a więc prawy drut wsuwamy pod przednie ścianki tych dwóch oczek, przeciągamy włóczkę. Dwa oczka na prawo. Rozpoczynamy pierwszy raport, prawe, dwa oczka razem ze skłonem na lewo, narzut, jedno prawe, narzut, dwa oczka razem ze skłonem na prawo i dwa prawe oczka. Kolejny raport, prawe oczko, dwa oczka razem ze skłonem na lewo, a więc pod tylnymi ściankami, narzut, jedno oczko prawe, narzut, kolejne dwa oczka przerabiamy razem ze skłonem na prawo. I robimy dwa oczka prawe i u mnie już jest drugi raport zakończony i teraz robię oczka dla symetrii, jedno prawe, dwa razem ze skłonem na lewo, narzut i jedno prawe i oczko brzegowe. Odwracam robótkę i robię 10. rząd, wszystkie oczka na lewo przerabiamy tu. Jesteśmy w 11. rzędzie, oczko brzegowe, a po nim mamy dwa oczka, które przerabiamy na prawo. Następnie robimy jeden narzut i dwa oczka razem ze skłonem na prawo, a więc prawy drut pod przednimi ściankami przeciągamy włóczkę. Jedno oczko prawe. To były oczka przed raportem. Rozpoczynamy pierwszy raport. Dwa oczka razem ze skłonem na lewo, narzut, trzy prawe oczka.
Narzut, dwa kolejne oczka przerabiamy razem ze skłonem na prawo. Jedno prawe. Drugi raport, dwa razem ze skłonem na lewo, narzut, trzy prawe, narzut, dwa razem ze skłonem na prawo, jedno prawe. I już u mnie są oczka po raporcie, dwa razem ze skłonem na lewo, narzut, dwa prawe i oczko brzegowe na lewo. Odwracamy robótkę i robimy kolejny rząd, wszystkie oczka na lewo, brzegowe, a następnie wszystkie oczka są przerabiane na lewo. 13. rząd, oczko brzegowe i przed raportem robimy 3 oczka na prawo i jeden narzut. Dwa zdejmujemy, trzecie przerabiamy na prawo i te dwa zdjęte, nieprzerobione, przeciągamy nad tym przerobionym. Rozpoczynamy pierwszy raport, narzut, następnie mamy 5 oczek prawych, czwarte i piąte. Narzut, dwa zdejmujemy, nie przerabiamy, trzecie oczko przerabiamy na prawo i te dwa zdjęte, nieprzerobione przeciągamy nad tym jednym przerobionym. Drugi raport, narzut, 5 oczek na prawo i piąte, jeden narzut, dwa zdejmujemy, nie przerabiamy, trzecie przerabiamy na prawo i te dwa zdjęte, nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. I po raporcie u mnie już jest jeden narzut i 3 oczka prawe. Ostatnie oczko brzegowe przerabiamy na lewo. Odwracamy naszą robótkę i robimy ostatni, 14. rząd, czy ostatnie 14. okrążenie, jeżeli robicie w okrążeniach. Wszystkie oczka tak jak schodzą z drutu. Na dwóch drutach schodzą one nam z drutu jako lewe oczka, również narzuty. Na okrągło robiąc, na drutach żyłką czy na 5 drutach, robimy wszystkie oczka na prawo. Również narzuty są wtedy przerabiane na prawo. Popatrzcie, tutaj mam jeden narzut, na przykład, to wsuwam drut prawy pod przednią ściankę i przeciągam włóczkę. Robiąc na dwóch drutach na lewo przerabiam go. I to już jest ostatni rząd. Następny, 15. rząd rozpoczynacie znowu od pierwszego. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za to, że znowu odwiedziliście mój kanał. Mam nadzieję, że wykorzystacie na Wasze projekty ten wzór znowu. Pozostaje mi tylko życzyć Wam dużo zdrowia, miłego słonecznego dnia. Przede wszystkim zostańcie zdrowi. Tak to wygląda po przerobieniu dwóch raportów na szerokość i dwóch raportów na wysokość.